To nie jest zona hotelara, gdzie jest mnóstwo hoteli, turystów. No nie chcielibyśmy ręki przykładać do takiego procederu.
Gdybym miała pojechać drugi raz na taką wycieczkę, to bym po prostu...
Cancun. Ten turystyczny kurort powstał zaledwie w latach siedemdziesiątych, by stanowić konkurencję dla ikonicznego wtedy Acapulco. Miasto szybko stało się turystycznym centrum kraju, do którego dziś zjeżdżają tłumy. Przez większość podróżników omijane szerokim łukiem. Jednak my postanowiliśmy je odwiedzić. Czy słusznie?
I na starcie patrzcie, komitet powitalny. <laughs> Ale fajny okaz się wygrzewa tutaj na kamieniu. A my jesteśmy właśnie
Playa Delfines.
jedna z piękniejszych plaż tutaj. Patrzcie zresztą, ile ludzi. I co?
I chillować.
Beach, beach life tak zwany. Po to jesteśmy w Cancun, żeby trochę odpocząć. Nie ma tu za dużo rzeczy do zwiedzania. Jutro chcemy się wybrać na wycieczkę na Isla Mujeres dokładnie.
Isla Mujeres.
A dzisiaj błogie lenistwo. Także vamos a la playa.
A mí me gusta bailar el ritmo de la noche. Sounds of Słuchajcie, no cały dzień byliśmy na Playa Delfines. Plaża y, w dużej części po prostu zajęta przez lokalsów, za którą nie znajdowały się hotele i poczuliśmy taki fajny klimat Cancun, nie ten, wiecie, zony hotelary. A teraz znajdujemy się w Parque de las Palapas, bo w końcu po całym dniu trzeba coś zjeść. Akurat w okolicy Playa Delfines nie było żadnych restauracji, nic kompletnie. Jedynie jakiś tam ziomek rozdawał empanadas, to kupiliśmy za dwadzieścia pięć peso jedną empanadas, ale wiecie, to tak zaspokoiliśmy swój głód. <laughs> A teraz, no, trzeba się posilić po całym dniu. I kosztujemy jakiegoś specjału. To jest podobno zupa e, z kukurydzy. Nigdy wcześniej jej nie jedliśmy. Jest dużo sera. E, ja dodałam jakieś tam papryczki i tak dalej. No nie wiem, także chyba właśnie chyba chciałabym, żebyś to spróbował.
To pierwszy, pierwszy taste.
Gdzieś tam czytałam na blogu, że ludzie sobie to wzięli, bo widzieli, że dużo lokalsów tam stoi i im nie smakowało.
Fajnej, w dobrej cenie, no a, a się gdzieś tam mówili, że średnie.
Nie wiem, no dobra.
Ale ile ludzi, tyle opinii. Specyficzna zupa. Można było wziąć w trzech rozmiarach.
Mmm, mi to chyba smakuje.
<laughs> No to fajnie, o.
Mhm.
Bo serek dobry, rozpuszcza się.
O, ale ostra. Ale dobra, taka kukurydziana zupa z serem, z papryczką, nie wiem, czy to ja tak sobie <laughs> dowaliłam, czy ona była taka ostra, ale zarąbista.
<laughs> Na pewno.
No próbuj.
Pycha.
dwadzieścia peso, czyli jakieś dwa trzydzieści za taki malutki kubeczek.
Zarąbista, polecam. <laughs>
O, maj, mają dryg do, do dań z kukurydzy, po prostu zrobią z tej kukurydzy, kurde, śmiesznej, nudnej czary.
Pyszna.
Także polecamy i polecamy też takie Cancun. To są plusy mieszkania trochę dalej od centrum. Tutaj ludzie z zony hotelary nie docierają. Tutaj są normalne dzielnice mieszkalne i naprawdę turystów, powiem wam,
Mhm.
na, na palcach jednej ręki. Także ceny też o tym, tym świadczą, nie? To są ceny naprawdę w kon- kontekście Meksyku naprawdę okej, więc
A czegoś takiego szukaliśmy. <laughs> Także polecamy Parque de las Palapas. szesnastego grudnia, godzina dziewiąta trzydzieści, a my właśnie czekamy w Cancun na naszą łódkę, bo dzisiaj wybieramy się na Isla Mujeres, czyli na Wyspę Kobiet. Mieliśmy w ogóle jechać tutaj we własnym zakresie promem. Promy kosztują czterysta czterdzieści peso w obie strony za osobę, ale wczoraj zaczepił nas gość na plaży. No i w sumie cena wydała się atrakcyjna.
zaproponował nam bardzo fajny pakiet, który również obejmuje snurkowanie w trakcie rejsu.
Tak, zobaczymy podwodne muzeum
Oprócz tego jest jedzonko na statku, jakaś rybka, e, jakieś napoje i tak dalej, więc taki klasyczny pakiet, no i za to płacimy trzysta trzydzieści złotych. Więc summa summarum za dwie osoby dokładnie, więc summa summarum koszty z logistyką, z jakimś posiłkiem tam byłyby zbliżone, więc no na leniucha.
za dwie osoby. No ale nie.
Na leniucha, pick-up z apartamentu tutaj do portu i tak dalej, i tak dalej, więc
Tak. Cała logistyka poszła sprawniej. No, także czekamy na resztę grupy i będziemy Wam dzisiaj pokazywać Isla Mujeres. A tak się prezentuje nasza łódka. Kamizelka ratunkowa służy teraz za koło ratunkowe.
pierwszy przystanek wycieczki.
Snorkeling. <laughs> Ja jestem już gotowa.
<laughs> Widać coś? Po przystanku na snorkeling i małej degustacji tequili meldujemy się już z Isla Mujeres. Przechadzamy się tutaj tak naprawdę paroma uliczkami, które przecinają wyspę. No i idziemy na główną plażę,
Na Playa Norte.
bo właśnie ona jest tutaj najpiękniejsza i to jest gwóźdź programu. Także patrzcie, jak wyglądają tutaj uliczki. Znowu mamy wózki golfowe. My jesteśmy już na tej plaży niby, nie? Ale ona na samym końcu ponoć jest najładniejsza, więc idziemy. Póki co, no jest fajnie, ale jest fajnie, ale już tyle tych plaż rajskich zobaczyliśmy, że musi być naprawdę coś, coś mega, żeby zrobiło na nas wrażenie, może dlatego.
Ciekawe, czy to jakaś morena, czy to wąż. W ogóle pokaż, Klaudia, gdzie my jesteśmy, gdzie ta Isla Mujeres. Obchodzimy wyspę i słuchajcie, są tutaj takie mniej uczęszczane ścieżki. Podejrzewam, że ta droga prowadzi do, do napisu, który zaraz zobaczycie. Tak się zastanawiam, czemu jeszcze nie obalili tego popiersia, bo przecież odkrywcą tej wyspy był hiszpański konkwistador Hernandez de Cordoba. W tysiąc pięćset siedemnastym roku ją odkrył. A wiadomo, jakie praktyki stosowali konkwistadorzy, ale tutaj jednak nie jest odczuwalny ten jakaś wrogość czy jakieś takie zarzewie konfliktów historycznych. A tutaj proszę bardzo, pomnik kobiety, jeden z wielu na wyspie. Feliz Navidad. <laughs> No, czuć święta. Patrzcie, jest jakiś kościółek, to klasyka. I Palacio Municipal, czyli jakiś, jakiś obiekt władz miasta. Szopka.
A wyspa w czasach prekolumbijskich należała do jukatańskiego państewka Majów, Ekab. I oni w tamtych czasach czcili boginię Ixchel, która była boginią płodności, była boginią ponoć tkactwa. I tutaj jak hiszpańscy konkwistadorzy przyjechali, znaleźli liczne posągi kobiet. Dlatego wyspa nazywa się Wyspą Kobiet.
Z hiszpańskiego mujeres kobieta. Ale, ale ją rozbawiło, ale ją rozbawiło. W dalszym ciągu jesteśmy na Isla Mujeres. Kapitan nam zrobił taki przystanek, bo znajdujemy się w miejscu, gdzie można popływać z rekinem Cat Shark, Nurse Shark. Do czterech metrów długości, żyje czterdzieści lat, ale słuchajcie, takie warunki, w jakich on tu jest przetrzymywany. No, no nie chcielibyśmy ręki przykładać do takiego procederu. Zresztą to nic chyba przyjemnego, żeby wejść sobie na chwilę. Tutaj jest jakiś ala treser, który bierze tego rekina co chwilę pod pachę i go holuje w stronę ludzi, więc tak tylko rzuciliśmy okiem. Yy, no i co? Idziemy sobie gdzieś dalej pospacerować. Zobaczymy, jak inni ludzie. O, są dwa jednak, patrzcie, jak jednego wyciągnął dosłownie z samego narożnika, bo no nie wiem, spał? <laughs> Cokolwiek. Ale dopiero teraz został wyciągnięty, no.
No, szczerze myśleliśmy, że będzie to w jakichś naturalnych warunkach, że gdzieś po środku Morza Karaibskiego zostaniemy wrzuceni z maskami, z rurkami mm, i będziemy mogli obserwować te rekiny.
No.
Jak się okazuje, niegroźne dla ludzi, a tutaj no
Tak, a to... No nie, nie spodziewałam się takiej po prostu malutkiej klatki.
rek- rekinie więzienie.
Moi drodzy, a w takiej oto scenerii dodajemy dla Was story na Instagramie.
Szybkie podsumowanie Isla Mujeres.
Nie wiem, czego się spodziewałam, bo praktycznie wszystko o tej wyspie wyczytałam, że jest tłoczno, dużo turystów, warunki praktycznie takie same jak na Playa Delfines, na której byliśmy wczoraj w Cancun. I gdybym miała pojechać drugi raz na taką wycieczkę, to bym po prostu nie pojechała.
Ceny, kosmos.
Ale przynajmniej mamy nadzieję, że ta ryba, o której nam opowiadał ziomek, który sprzedawał nam tą wycieczkę, będzie nam smakowała.
No i ostatni dzień w Cancun. Słuchajcie, przyjechaliśmy na taką mało popularną, mniej uczęszczaną przez turystów plażę, Playa Tortuga. Nawet na Google'u nie jest ona dobrze e, opisana. Ludzie się skarżą, że ta lokalizacja, która jest na Google'u, nie pokrywa się w, z tym, co jest w rzeczywistości. E, no i tak, no plażyczka jest taka mocno kameralna, są sami lokalsi, praktycznie nie ma żadnych turystów, jest wąsko, jest dużo skałek, ale nam to nie przeszkadza. My chcieliśmy właśnie trochę bardziej kameralnie ogarnąć ostatni dzień. <laughs> Widzę teraz, że nawet są patrole. No proszę, wojsko nawet przemierzające tutaj, kontrolujące wszystko, bardzo fajnie. No kładem by tu nie wjechali, nie? Ale... No i odpoczywamy, późne popołudnie. Jutro już kolejne miejsce, także szukamy miejscówki do rozłożenia ręczników i do wzniesienia się dronem. I to tyle z Cancun. Parę dni tutaj z wycieczką na Isla Mujeres. Było spoko, sympatycznie, ale czy jakoś wyjątkowo, nie sądzę. Przed chwilą z Klaudyną porównywaliśmy to e, w kontekście takich all inclusive, nie? Jak są, gdzie byliśmy na Dominikanie, na Zanzibarze i tak dalej.
To tutaj chyba na te all inclusive w ostatniej kolejności bym się udał. Plaża rzeczywiście fajna, ładna, ale czy coś nadzwyczajnego? No jakoś nie sądzę. Więc... Więc tyle z Cancun. No wiadomo, fajna baza też do zobaczenia, Chichen Itza, jakiś cenot i tak dalej. Ale tak samo w sobie plażyczka i tyle, nie? Także trzymajcie się, siemano. No widzicie, jaki tu melanż się kręci. Niektórych już trzeba zakopywać, bo zwłoki. <laughs> Tradycyjnie już.
Parque de las Palapas.
Mają tu tak dobre i tanie jedzenie, już wiemy w ogóle gdzie chodzić, które budki. Quesadilla, dwadzieścia pięć peso.
Patrzcie, jaka potężna, no nie, nie wiem, jak ja ją...
Olbrzymia, no to jest sopas na takim kruchym placuszku z conchinitą, z taką szarpaną wieprzowiną, no tak dobre i tanie jedzenie. Bardzo mocno polecamy tą miejscówkę, bo można w Cancun naprawdę tanio i dobrze zjeść.